Cześć wszystkim, dzień dobry, niedziela. Kolejny odcinek dziwnych historii warsztatowych. Peugeota kup mówili, jeden sześć H D I mówili, dobry silnik będzie mówili. Właśnie, niech ten odcinek będzie dzisiaj lekcją, zobaczymy za ile złotych, o braku elementarnej wiedzy kierowców na temat swoich pojazdów. To nie znaczy, że każdy z Was, użytkowników, musi wiedzieć, że na przykład jakieś dziwne dźwięki spod maski to może być panewka, może być sworzeń tłoka, czy może być nawet lejący wtrysk. Nie. Chodzi o to, aby bardziej dbać o swoje auta, nasłuchiwać ich, co się dzieje, jak się dzieje, bo gdy olejemy utratę mocy, gdy olejemy coraz większą utratę mocy, coraz większe dymienie, jak to się może skończyć? Zobaczcie sami.
Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
Klient myślał, że obróciła się panewka. Niestety ten dźwięk to jest lejący wtrysk. Tak mocno lejący, że przypnę sobie mikrofon z powrotem. Powiem tak, to co tu widzicie, zobaczcie. Nie wiem, czy uszkodzeniu nie uległa przypadkiem już cała turbina. Nie wiem, czy nie zrobiła się dziura w tłoku, ale musiało to wyglądać tak. Samochód zaczął tracić mocy, zaczął kopcić coraz bardziej na biało. Na biało to oznacza, że paliwo się leje, jest niespalane. Na niebiesko to znaczy, że olej. Więc w najlepszym przypadku będzie do regeneracji układ wtryskowy, ale nie tylko wtryski, ale też listwa wysokiego ciśnienia. Plus turbosprężarka, plus katalizator będzie do wymiany, dlatego że przy takiej ilości paliwa, jak się po prostu wylewało w tą turbinę i szło jeszcze na wydech, to ach, masakra. W najgorszym wypadku może się okazać, że w tłoku jest dziura albo że zawór jest nadpalony. O, zobaczcie, co się na warsztacie w ogóle stało. To auto chodziło. <laughs> I teraz powinienem zrobić taką stawkę. We smoke every day. Zatem, żeby nie przedłużać, mamy z Patrykiem dzisiaj działamy taki plan, żeby ściągnąć wtryski, przez wtryski zmierzyć kompresję, dlatego że świece żarowe tu są bardzo w złym miejscu w tym samochodzie i bah, jeżeli kompresja będzie ok, to wywalamy turbo, wywalamy kata, jeżeli kompresja nie będzie ok, ściągamy główkę. Zatem przejdźmy do pracy. A, i pamiętajcie, żeby zostać do końca, bo na końcu odcinka będą okazje allegro. Hokus pokus, czary mary, mechaniku i łysy stary. A co, myśleliście, że powiem hokus pokus, czary mary, zapierdzielaj po browary? Nie.
Pół godziny rozbierania Patryka i ja obsta- Patryk obstawia, że tu coś się dzieje, bo tu bagno jest, takie pływa sobie. Ten mi się bardzo nie podoba. No próbujemy je wyciągnąć, bo też pamiętajcie, że wyciąganie wtrysków może się skończyć tym, że trzeba będzie człowieka z prasą wołać, ale no generalnie uczy nas to, że jakiekolwiek objawy w postaci utraty mocy, kopcenia, to jest czas najwyższy jechać do mechanika. Nie wiem, no chodzi to strasznie. Dobra, wtryski mamy na stole. No, nie jest to super. Zobaczcie to. To nie znaczy, że coś jest bardzo nie tak, ale może się okazać, że mm, uszczelka, która jest pod pokrywą zaworów, już nie trzymała w ogóle żadne uszczelnienia. Tylko jedna podkładka miedziana wyszła, reszta została, trzeba będzie powydubywać. Ogólnie, jeżeli ktoś nie wie, to nie powinno tak to wyglądać. To jest jakiś... To jest jakiś... To już jakiś mazut się zrobił, zobaczcie, to nie jest nawet olej już. Dobra, sprawdźmy, zobaczmy, jakie jest ciśnienie. No boję się, że jeżeli tak to lało, to... Aj, za późno. Co najmniej o kilkaset kilometrów, jak nie tysięcy. Eee, co ja mam Wam powiedzieć? Na pierwszym cylindrze trzydzieści dwa to jest za dużo ze względu na to, że się on tym olejem doszczelniał. dwadzieścia osiem, no dobra, załóżmy, że trzydzieści, ale na drugim dziewięć. Potem dwadzieścia parę, dwadzieścia parę. No jest bardzo źle. Klient dostał na razie informację, że chce ściągnąć głowicę, no bo jakie inne wyjście, żeby zobaczyć i oszacować, co się dzieje, więc ściągamy głowicę. Turbina nie wykazywała luzów osiowych, ani wzdłużnych, ani bocznych, <laughs> ale palcami się jej też nie da obrócić, więc Patryk rwie głowicę, ja zaraz będę autopsję turbiny robił, no i zobaczymy, nie? Bo tu się mogło stać wszystko, od zaworów po dziury w tłokach, więc no, czy remontować się będzie opłacać, bo ostatnio czytałem komentarze, że Boże, ile to u Ciebie kosztuje. No jak robię zgodnie ze sztuką, to wszyscy klaszczą i potem hejtują, że jest źle, bo za drogo. Jakbym zrobił partyzantkę, to by powiedzieli, że niezgodnie ze sztuką. Pff.
No to robimy sekcję zwłok turbiny. Zaczniemy od strony ciepłej, bo ta mnie najbardziej interesuje. Sekcja zwłok turbiny, nie jest to najgorzej, natomiast jedna bardzo ważna rzecz. Tu mi wyleciał olej z turbo, zobaczcie. To znaczy, że coś nie tak było z tym olejem, albo był za rzadko zmieniany. E, tak, tutaj macie zmienną geometrię. To pozdro dla kumaty, kiedyś był o tym odcinek. Tu się spodziewałem, że już będą łopatki wypalone, czyli faktycznie ten stan rzeczy mógł trwać kilkaset kilometrów, a nie kilka tysięcy. Więc nie jest źle. Ciężko chodzi, więc może być tak, że wałek jest zatarty. O, słyszycie? No, niestety. Generalnie, co cieszy, że turbo było po regeneracji. Regeneracja chyba nie była najgorsza. Natomiast szkoda było pieniędzy na to wszystko. I w tej całej historii nie dziwi mnie postawa właścicieli pojazdu, że mogli nie wiedzieć, bo przecież nikt nie każe im się edukować z tak szerokiego zakresu, ale dziwi mnie to, że był na wymianie oleju. To było, nie wiem, z trzy cztery tysiące kilometrów temu. Wygląda to dziwnie, nie wiem jaki to był olej, ani nigdzie nie mogę znaleźć kartki. Był na wymianie jakiejś rurki i nikt nie widział, że tam się leje, że wszędzie się sączy, że z wtrysków aż wywala. Ratunku. Powiem Wam, że klient się nie mylił chyba co do panewki albo sworznia tłokowego, a również my się nie myliliśmy co do paliwa. Historia tłoków tego Peugeota jest... Zobaczcie. Generalnie tutaj coś się smażyło cały czas. Tu już temperatura musiała być. A, zauważyliście różnicę wysokości tu, a tu? Tu, a tu? No one powinny być równo, ale pokażę Wam sztuczkę, którą majster nas nauczył.
Bardzo dobra robota.
A, no już jest lepiej. Więc coś tam się bardzo dziwnego dzieje. Do tego stopnia, że ja zrobię unboxing głowicy, bo to paliwo tutaj, nagar i złe oleje i wszystko to jest po prostu... Generalnie motor fest wyjeżdżony do samego końca. Walczył, walczył do samego końca. Tyle, że za tą panewkę może też odpowiadać ten mazut, co tu pływa, który, no nie nazwijmy go, to nie jest olej dla mnie nawet. To jest, dla mnie to jest mazut, to co tu pływa.
No i ta ilość nagaru wszechobecna. <laughs> Nie wiem, unboxujmy dalej, chodźcie, zobaczymy, co się dzieje. Właśnie najpierw zaczniemy od E G R-a. Tu jest ok. Tu wchodzi do silnika. Ma ktoś może nóż? Ma, będzie do smarowania. Zatem jeżeli taki syf dostaje się nam do komory spalania, zobaczcie tutaj, ee, tutaj mamy dolot. Tędy dostaje nam się powietrze do silnika. Może mi będzie łatwiej, Staśku, czekaj, ja wezmę se, będę odkuwał, bo z tej głowicy to już wiele nie będzie. Tak delikatnie na razie jeszcze nigdzie nie dochodzę. O. Rozumiecie? No i tu to samo, nie? Bo tutaj jest też dolot, szesnasta zaworówka. O. Zobaczmy, zaraz obrócę tą głowicę, jak wygląda z drugiej strony, bo wałki się powoli zaczynało przycierać, ale olej, no, olej, panie, ten olej. Martwi mnie jedna rzecz. Klient przed wizytą u nas, bo już teraz ustaliłem, jechał w trasę, prosił, żeby samochód sprawdzić i wymienić olej. I za taką usługę zapłacił. Czy został wymieniony, albo na jaki, nawet nie ma nigdzie informacji. No ale tak nie ma olej po dwustu pięćdziesięciu kilometrach, więc przerzućmy tą głowicę. No tu ewidentnie się smażyło wszystko. Tu się ewidentnie wszystko smażyło, zobaczcie. Więc paliwem lało jak szalone. O. Nie, tu się ogólnie dobrze nie działo na wielu płaszczyznach. I teraz takie zanagarowanie, o tak to powiem, to jest cylinder sprawczy, czekaj. Nie, to nie jest cylinder, tutaj była utrata kompresji. Utrata kompresji jest tam, gdzie słychać stuk, czyli z głowicą powiedzmy, że było wszystko na chwilę mierzenia kompresji ok, ale zobaczymy, może jeszcze zawory uchylę, jak to będzie wyglądało. Jestem ciekaw, w jakim stanie są gniazda zaworowe, ze względu na ten syf, co tu się palił w środku. Zobaczcie, to są w ogóle fenomen kolejny. Świece żarowe wchodzą tędy, wychodzą tędy, tak? Podgrzewają nam wstępnie komorę spalania. I teraz jak próbuję odkręcić ją, no to zobaczcie tu u góry. Kręci się, nie? Wszystko jest w porządku, lewo, prawo. Tutaj było zaślepione. Nikt nie podawał prądu. Zastanawiałem się, jaki był zamysł, dlaczego nikt nie podaje prądu, a zamysł był prosty. Komuś się ta świeca urwała. Zobaczcie. O, i patrzcie tutaj, ja będę kręcił.
I nic się nie dzieje. Czyli mogę ją wykręcić, ona w ogóle inaczej wygląda niż tutaj <clears throat> konstrukcja. I ciekawe, czy ktoś klientowi zgłosił, że ma w głowicy po prostu nieaktywną świecę, bo panom się nie chciało wołać nikogo. Zresztą one są z tyłu strasznie, więc je też ciężko wymienić. Tu też się wszystko obraca. Zobaczmy ostatnią. Też jest wszystko cacy. Zatem tu po prostu świeca jest urwana. Wtedy się woła specjalną ekipę. Głowicę można... Ani drgnie. No dobra, rozbieramy głowicę. Ja chcę zobaczyć, jak wyglądają przylgnie gniazd zaworowych. No, zawory zanagarowane. Przylgnie spoko. Przylgnie zaraz Stasiu Wam z bliska pokażę. Uszczelniacze zaworowe mogły też już nie chcieć współpracować. O fu. Zobaczcie tutaj. Widzicie, jak mokro? A w porównaniu obok. Tu już po prostu olej się też lał do silnika. To widać chyba ewidentnie po zaworach. Co tu jest za teatrzyk destrukcji? Trochę szkoda mi tego silnika, z góry wam powiem, bo wbrew pozorom są to bardzo udane jednostki. Dobra, zawory wyjęte. Zobaczcie, zajrzyjcie do środka i zobaczcie, co tutaj się dzieje na jaki nagar. Zaraz wytłumaczę w ogóle, skąd te zjawiska się wzięły, ale nagar to jest jedno, bo zobaczcie, tu jest sucho. Tu. Tu jest mokro. Generalnie olej już się do komory wlewał. Wydechowe będą zawsze czystsze, bo tu już się wszystko przepala, ale stan głowicy jest fatalny. O ile przylgnie zaworowe, czyli miejsca styku, jeszcze widzę, że się zamknęły. Tutaj był problem, żeby one się zamknęły. Tu jest wszędzie syf. Tu jest wszędzie syf. I tutaj też mogło się nie chcieć zamykać. Niższa kompresja na cylindrze wynikała z kilku powodów. Przylgni zaworowych i przede wszystkim tego tłoka. Zobaczymy, co tam się dzieje, czy on jeszcze luźno w osi nie chodzi. Natomiast <clears throat> wytłumaczmy sobie, skąd jest ten cały syf, jeżeli chodzi o dolot. Zespół E G R-a, czyli Exhaust Gas Recirculation, to jest, jeżeli ktoś nie pamięta odcinka, to jest takie urządzonko, które wpuszcza z powrotem spaliny do naszej, do naszego silnika, do komory spalania jako powietrze, tak? Ekologia generalnie. Jeżeli dochodzi do sytuacji, że silnik jest niesprawny, używamy coraz to gorszych olei, pali się ten olej, robi się sadza, robi się syf, dochodzi do sytuacji, że E G R-em o, wlatuje nam z powrotem do silnika to. Więc Lejące się paliwo, wzrastające tutaj temperatury i wszystko, no nie ułatwia. Silnik jest fajnie zaprojektowany, jeden sześć H D I to są bardzo fajne jednostki. Natomiast jeżeli dochodzi do sytuacji tak tutaj, że komuś się urwała świeca, cały czas było niepodgrzewane, e, zaczęły lać wtryski, na przykład ktoś nie poczuł spadku mocy i nie zauważył, że podkapca mu, mm, no to są lata, zobaczcie, to jest po prostu, no, zawór historii ci powie. O, tu jest jakiś jeszcze w miarę czystszy, no tu jest zawór już tak, nie wiem, dół silnika też mnie interesuje. A zaraz sobie porozmawiamy o kosztach, bo o tym chyba chciałbym bardzo mocno porozmawiać i żeby nie przedłużać tego odcinka, żeby on nie trwał Bóg wie ile. Podsumujemy sobie to wszystko, jeszcze tylko mówię, w dół wyciągnę, bo o kosztach należy porozmawiać. Ktoś powie, łysy, regeneracja wtryski, u ciebie wszystko w tysiącach. Nie, kupcie używane tłoki, kupcie używane wtryski, może zapuli. Dobra, ściągnęliśmy michę, żeby dołem wszystko wyjąć, ale już na smoku pojawiły nam się kawałki panewki. To jest raz. Dwa, zobaczcie, super konsystencję, super oleju. To nie jest ciepły olej. piętnaście W czterdzieści? Nie wiem. No wygląda to strasznie, nie wygląda to na olej, który ma dwieście pięćdziesiąt kilometrów, nie? Yeah. W poszukiwaniu panewki e, nie ma panewki. Jej kawałki zostały tylko na wale, więc panewki nie ma. Ciekaw jestem, jak wygląda tłok, to zaraz go wyjmiemy z drugiego cylindra. Tłoki mamy zdemontowane, panewki nie znaleźliśmy, więc ten luz, który był i te stuki, to prawdopodobnie uderzający mm, korbowód już to wszystko było luźno, więc uderzało o wał. Rozwałkowane masakrycznie. To jest pandemonium zła. E, dla przykładu taka zdrowsza stopa, chociaż one też się zacierać zaczynały, dlatego że mam tu gdzieś odłożone, o, mam tu odłożone panewki z następnego cylindra, znaczy z następnego obok i pod palcem czuję te kreski, które to widzicie, to nie są te typowe przetarcia, tylko tu już kawałki chyba poprzedniej panewki zaczęły jeździć nam w naszym obiegu. Pierścienie, pewnie jeszcze jako tako wszystko to rozbiorę. Cyk. Gdzieś tu mam mały śrubstak, a może się palcami uda. Pierścienie jeszcze po rozebraniu, to by było spoko. Problem się pojawia w tym, że zaczął się zacierać już tłok nam tutaj po boku, więc pęknięcia na pierwszy rzut oka nie widzę. Natomiast no, takie luzy, jakie tu powstawały, to taki wpierdziel, jak on dostał, jeszcze sobie zobaczę z drugim tłokiem.
Korba też się nie zgięła, czyli generalnie panewka się obróciła, wypadła całkiem w elementach. A tutaj, gdzie najbardziej się paliło, to też szukałem, czy gdzieś przypadkiem nie ma pęknięć, ale tego nie widzę na pierwszy rzut oka, bo czasami może być tak, że półka tłoka nam pęknie. Natomiast nie widzę. Ale możemy zajrzeć i zobaczyć gładzie cylindryczne, zanim wydam wyrok śmierci na ten samochód. Znaczy wyrok, wyrok śmierci to już jest, no to, to już na ten silnik to, to absolutnie. Jeśli chodzi o gładzie wewnątrz, niestety pod palcem też są wyczuwalne uszkodzenia, czyli to wszystko, obróbka tego byłaby nieziemsko droga, plus wymiana co najmniej jednego tłoka, jednego korbowodu, jednej stopy. Wał nie nadaje się do polerowania, gdyż jest cały pocięty, nie zbierzemy tyle. Jeszcze tylko z Patrykiem otworzymy układ paliwowy, w sensie filtr paliwa, tak profilaktycznie, żeby połączyć sobie ten ciąg przyczynowo-skutkowy, który nastąpił. No, otworzyliśmy filtr paliwa, bo tu jest nieotwieralny, nierozbieralny, jest to jeden element. <laughs> Zobaczcie. Widzicie, co tu się dzieje? Te kawałeczki, które tu są? To jest łuszcząca się pompa wysokiego ciśnienia, czyli zaraz tą całość poskładam do kupy. Teraz weźmy, zunboxujmy filtr. No, w filtrze pojawia nam się co jakiś czas, nie wiem, czy to przed kamerą widać dobrze, tutaj na przykład taki mały opiłek metalu. Filtr też nie jest już najlepszej czystości. O, wszędzie są te opiłki. Tu wszędzie pływały. Widać, Stasiu?
Tak trochę tak, tak o, tak. No.
Tutaj. Dobra, przejdźmy do podsumowania. Porozmawiajmy, co dalej. Sam w sumie jeszcze nie wiem. Kicha. Dobra, generalnie wszystko wiadomo. Zastanawia mnie tylko jedna rzecz. Dlaczego samochód był na wymianie oleju, który nie wygląda na wymieniony, po prostu jego konsystencja, zapach spalenizny. To już będzie właściciel musiał sobie z warsztatem wyjaśnić, w którym to robił. Zaczął, zaczął zacierać się układ paliwowy, dlatego że układ wysokiego ciśnienia mamy pierw pompę, potem wtryski. Jeżeli pompa nam się łuszczy i daje opiłki metalu, mogą nam się zacząć niszczyć wtryski. Zatem może dojść do sytuacji, gdzie wtryski po prostu zaczną lać. Więc na dwóch tłokach ewidentnie lały wtryski.
To spowodowało, że umarło turbo. To spowodowało, że ponadpalały się zawory. Zła jakość oleju, rzadkie interwały olejowe lub zła specyfikacja oleju spowodowała, że zaczęła nam się ewidentnie obracać panewka, czyli nie takie ciśnienie, nie takie odległości, nie taki film smarny, nie taka grubość filmu smarnego. Więc doszło do sytuacji, gdzie remont silnika kosztowałby tu, ja myślę, że z dwadzieścia parę tysięcy. Wszyscy zaraz skąd łysy? Trzeba znaleźć blok, bo z tym za wiele nie zrobimy. Trzeba by kupić wał. No, wał jeszcze może używany i do sprawdzenia. Eee, trzeba głowicę też skądś. Układ wtryskowy, jeżeli chcielibyśmy remontować, to regeneracja pompy wtryskowej, sprawdźcie sobie dobrze, ile kosztuje wysokiego ciśnienia, e, regeneracja wtryskiwaczy i to już nam się zrobią tysiące, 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 tysiące. I no może dwadzieścia parę przesadziłem, ale tak no z piętnaście, szesnaście, no może nawet więcej. Ja nie chcę się na tego liczyć, więc będziemy szukali zaraz właścicielem alternatywy pod tytułem kupić używany silnik, który jest w jakimś Angliku, móc go odpalić, obejrzeć, ale to już będzie musiał właściciel decydować, bo ja nie jestem osobą, która zakupi za kogoś silnik, więc tak to wygląda. Morał z tego jest taki. Wierzycie czasami swoim mechanikom, swoim warsztatom. Ten samochód dwieście pięćdziesiąt kilometrów temu był na warsztacie i powiedzieli, że wszystko ok, wymienili olej, powiedzieli, że wszystko ok. Dla mnie mindfuck. Nie wiem, co to za warsztat, pewnie będzie oglądał, bo pewnie właściciel pokaże ten film za jakiś czas. Trudno. Nie wiem, naprawdę w takich sytuacjach jestem rozwalony, bo już tak zajechanego silnika nie widziałem dawno. To jest zajechane wszystko. I czy winny jest temu właściciel? Nie. Winna jest osoba, która to auto serwisuje. No na miłość boską. No tak się nie robi. Więc wy jako użytkownicy, każdy niepokojący dźwięk, jaki słyszycie, spadki mocy czy podkapcanie, powinniście zgłaszać natychmiast na warsztat. Nie lekceważyć tego. Ale znaleźć warsztat, który nie zrobi wam tego, bo, bo to, to się w głowie dla mnie nie mieści, co tu się stało i jak z tego wybrnąć, bo ten samochód też, umówmy się, wartość jego rynkowa nie przekracza dziesięć tysięcy w takim stanie. Dobrze, kochani, monitorujcie dalej. Z Captivą był odcinek jeden, był odcinek drugi. Może jak właściciel zadecyduje, że coś robimy konstruktywnego, to będzie odcinek o tym, jak wskrzeszamy Peugeota. Ciężko mi było dojść do tego, co się stało, ale no mamy tutaj ciąg przyczynowo-skutkowy niezwiązany ze sobą na dwóch płaszczyznach. Smarowania olejowego, czyli zaniedbywanie wymian oleju. Proszę bardzo, tak to się kończy. Long life wasze co trzydzieści tysięcy, a co sześćdziesiąt wymieniajcie. Jak dla mnie dwie wymiany co sześćdziesiąt i nowy silnik.
E, plus zaniedbywanie układu paliwowego, bo tutaj jakby komputer podłączyć, to już by, by się widziało, że wtryski naddają, nie mają tych parametrów, więc profilaktyczna diagnostyka raz w roku całego samochodu, kochani. To są wasze pieniądze. Wy płacicie za ten samochód i za jego eksploatację i nie możemy żałować na to. Przechodząc do okazji Allegro, nie. Przejdźmy jeszcze do jednej kwestii. Ci, co oglądają mój prywatny kanał, wczoraj widzieli, że wjechał odcinek, jak byłem z Waldkiem i z Kicksterem na wprowadzeniu nowej, na imprezie nowej marki, jaką jest Motor Trend. A co to jest Motor Trend? No jest to strefa motoryzacyjna totalnych freaków, e, dostępna tylko w player kropka p l, więc obejrzyjcie koniecznie odcinek, on Wam się tu wysuwa. Będą naprawdę grube produkcje, zresztą można zobaczyć sobie na ich kanale na YouTubie. Więc powiem Wam, zaimponowali mi bardzo mocno, więc tak, Motor Trend w player kropka p l, link w opisie, jak sobie chcecie. Było naprawdę fajnie, a ja rzadko jeżdżę na imprezy motoryzacyjne. Teraz jak to oglądacie, to jestem pewnie w, na trasie promocji książki i zaraz gdzieś przejeżdżam, to dwudziestego leci. Tak musiałem po na górkę, na górkę ponagrywać, więc taka incepcja w ogóle. No właśnie, mamy okazję Allegro, a w nich nie tania rzecz, bo zakrętarka, wkrętarka, naprawdę porządny sprzęt elektryczny, tak, na akumulatory, którego jest tam kilkadziesiąt chyba albo kilkaset sztuk będzie. Cena spada, zobaczycie o ile, już po dwunastej dwadzieścia, więc no, do warsztatu myślę przydatna rzecz. No i tyle. Dajcie znać, jak Wam się... Aha, no linki w opisie macie do okazji Allegro, więc spokojnie. Kto pierwszy, ten lepszy. Przepraszam, że tak mało zestawów, to wtedy jest potem afera, że w kilkanaście sekund się sprzedały, a potem ludzie wchodzą w tą aukcję i widzą jakąś cenę i mówią, że to nie promocja. No promocja jest od dwunastej dwadzieścia czy tam dwadzieścia pięć do wyprzedania zapasów, ale to się zmieni, kiedy Łysy wprowadzi zestaw swoich narzędzi, który już mam nadzieję w połowie roku zagości na ekranach i to będzie walizka narzędzi opracowana przeze mnie wraz z NeoTools, ale tylko i wyłącznie customowana jako M cztery K Garage. No dobra, też NeoTools, ale jakby nasz, nasze wspólne dziecko zrobione tak jak vlog, jak zacząć przygodę z mechaniką pojazdową, żebyście mieli jak najwięcej przydatnego pod ręką i porządnego, żeby Wam się nie urwało zaraz. Eee, dajcie znać jakieś ciekawe historie, ale tak bardzo ciekawe. Napiszcie w komentarzach, co Wy o tym myślicie, co z tym autem dalej zrobić, bo ja nie mogę charytatywnie naprawiać ludziom samochodów, bo Captiva to już był jeden przypadek, gdzie praktycznie non-profit zrobiłem to, bo jakbym policzył sobie, to tak naprawdę chyba byłem w plecy na tym wszystkim. Eee, no tutaj, no przykro mi. Przykro mi, bo jeden sześć H D I to jest naprawdę fajny motor. Wystarczy zmieniać olej, lać dobre paliwo, wymieniać filtry, robić przeglądy i tyle. Albo trafić na papudraka mechanika, którego nie pozdrawiam, bo z takimi to bym walczył najchętniej w patologii. Miłej niedzieli Wam życzę, naprawdę bardzo miłej z całego serca. Odpoczywajcie. No i niestety, jutro czas do pracy, przepraszam, że to powiedziałem. Trzymajcie się. Cześć!
Spokojnie, tam jeszcze nie mieszaj. Ja ci powiem, kiedy będzie twój debiut. <laughs> Zaczynamy. trzy, dwa, jeden.